Witam bardzo serdecznie, Łukasz kłania się niziutko. Moi drodzy, zobaczcie, ja odlatuję. Odlatuję balony z helem, przymocowuję do domu i odlatuję gdzieś w Bieszczady za niedługo, bo słuchajcie, na to się nie da patrzeć. Jak patrzę, jak tutaj wszyscy się podniecają, bo dziadek przyleciał do Polski, wszyscy się podniecają. Nie, nie wygląda dla was to komicznie troszkę, wiecie, pojechał do, <clears throat> do Kijowa, prawda, i to wygląda tak jak akcja z filmu, wiecie. Akcja stop, klatka stop, yy, przerwa na kawę, na obiad, bla, bla, bla. E, dobra, pojechał do Polski. Dobra, akcja, start, zaczynamy strzelać i dalej wojna się toczy, prawda? On tutaj na chwilę się zatrzymała. No bardzo to zastanawiające, ale zalatuje od, tym, od tego fałszem takim, słuchajcie, że nie trzeba być już żadnym, nawet takim mikroanalitykiem, że tutaj fałszem zalatuje na kilometr. A, <clears throat> prawda, jeden i drugi. No oni mają gdzieś tak, ja wiem, milion ludzi na sumieniu, obydwa te państwa. Ci z tą flagą z gwiazdkami oczywiście znacznie więcej, ale, ale oni tutaj mówią o jakimś moralnej poszanowaniu życia, moralnym poszanowaniu życia. A ja przypominam, co spadło na Hiroshimę i Nagasaki, tak? Ilu to cywilów spaliło się żywcem? Kto tak zrobił? Przypom- przy, przypominam sobie najbardziej szokującą, najbardziej szokujący artykuł w Timesie, New York Times. On wtedy miał nawet chyba czarno-białą okładkę, że Amerykanie stali się najbardziej podłym i zniewieściałym narodem świata, spuszczając bombę atomową na ludność cywilną w dwóch miastach po prostu, prawda? No i przypominam, nigdy nie, nie wypłacili żadnych odszkodowań za to. To trzeba pamiętać historię, trzeba, a tutaj się mówi, jacy oni są wspaniali, ale o tych rzeczach już nikt nie pamięta, prawda? No więc spotkało się dwóch takich, <clears throat> ten aktor i ten dziadek, i oni mówią o moralności, a no a sami co, co kiedyś robili, prawda? Co ich państwa robiły. No więc o czym my tutaj e, gawędzimy. Co jeszcze co mnie wkurza w tym wszystkim, wiecie, podły plan. Polacy kupują od Amerykanów F szesnaście, Abrahamy, wszystko żeśmy kupywali. Kupywaliśmy, kupywaliśmy, pani w Biedronce musi cykać przez osiem godzin, tik, tik, tik na kasie, żeby dzieci wyżywić, bo mąż też słabo zarabia w tej, w tym kiślu teraz, który mamy, w którym jesteśmy, inflacji tego wszystkiego. Wszystko oczywiście się zwala na y, Władimira, tak? Wszystko na niego można teraz zwalić, tak jak kiedyś na Tuska wszystko się zwalało. No tu akurat troszkę prawdy w tym jest.
No ale my kupujemy, Polacy, kupujcie, kupujcie, broń, broń, a potem, a potem oddajemy to wszystko za darmo Ukraińcom, prawda? Oddajemy za darmo, no. <laughs> No nie jest to troszkę podłe, prawda, że Polacy kupują F szesnaście, tam nie wiem, F siedemnaście, Abrahamy, karabiny, M czterdzieści pięć i a magazynki, granaty, a potem to wszystko oddajemy za darmo. No, no to im chodzi właśnie, prawda? O to im chodzi, sprzedać Polakom, którzy później yy, oddadzą, bo są waleczni, wszystko za darmo. A Polacy wio, wio, prawda, do roboty. No, trzeba na pewne rzeczy, moi drodzy, patrzeć z innego kątu, kątu, z innego kątu widzenia, a nie tylko słuchać, co tutaj się biadorzy w tej telewizji, bo to naprawdę żaden, dziwi mnie jeszcze to, że żaden z nich, z tych reporterów, wiecie, nie powie chociaż raz prawdy, nawet jakby pracę stracił, na żywo powie, że to jest ściema i tak dalej. To są wszystko karierowicze, wiecie. Um, ale ja, że oni tak umią wytrzymać, bo oni, wiecie, no to prawda jest jasna, ale oni kłamią z nut, że oni tak umią wytrzymać. Ja bym nie wytrzymał naprawdę. Tak, tak, znaczy, po pierwsze, ja bym tak nigdy nie zrobił, ale że oni tak potrafią kłamać, to jest naprawdę, bo wiecie, między sobą tam gdzieś po pracy spotykają się, mówią, kurde, ale to jest wszystko ściemia i tego, a tutaj w telewizji e, jak z kartki, jak z nut, słuchajcie, e, kłamią. No więc takie to wszystko jest dziwne. <laughs> Wiecie, zastanawiałem się, czy to nie, czy to dziadek przyleciał, czy to może też sobowtór, bo no też taka jest, wiecie, ci goście z Hollywood naprawdę umią cuda zrobić. Naprawdę umią cuda zrobić. No cóż, co tutaj jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, ktoś mnie się pytał <clears throat> na zeszłym tym filmie, który usunąłem, czy Chiny pomogą Rosji. No nigdy Chiny Rosji nie pomogą, ponieważ e, do, do Chiny na to liczą też, słuchajcie, pamiętajcie, że Rosja y, przegra. No bo kto pierwszy Rosję wchłonie później, tak? No Chiny wchłoną Rosję, no i, no i powstanie hiperpaństwo, słuchajcie. Hiperpaństwo by powstało. No i Amerykanie by, na Amerykanom też nie zależy właśnie, żeby Rosja całkiem upadła, przegrała totalnie i się poddali, wiecie, tam no koniec państwa, no bo Chiny ich wchłoną i wtedy powstanie super, hiper Chiny powstaną. No tutaj dużo, dużo dyskutować na ten temat, ale ja, no, no nie jest to wszystko tak, jak tutaj jest przedstawiane, wiecie. <coughs> Przepraszam.
A poza tym dziwi mnie, że kto dał, kto daje, słuchajcie, taką moc decydowania milionów ludzi, yy, milionów ludzi dwóm gościom, którzy gdzieś tam się spotykają w tym Kijowie. Jest to wszystko, to pokazuje, na jakim poziomie jest ludzkość. Jesteśmy jeszcze daleko, daleko za innymi cywilizacjami, słuchajcie, bo nie może być tak, że dwóch ludzi decyduje o losach milionów. Ja myślałem, że dwudziesty pierwszy wiek będą wielkie zmiany, że to jakoś właśnie tak jak mówiłem, referendami się załatwi, niech ludzie zdecydują, tak? Natomiast tutaj nadal takie poważne decyzje jeden, dwóch ludzi podejmuje, jest to bardzo, bardzo niepokojące. No i tak, no i tak, także... Aha, i ktoś mi jeszcze napisał, no, że tam do wojny atomowej nie dojdzie, ponieważ yy, wojna, no atom jest tylko straszakiem. No ja uważam, że nie, że nie, że jednak Rosjanie dysponują taką ilością głowic, że naprawdę jakby wszystkie naraz wystrzelili, to słuchajcie, Ziemia tak mniej więcej trzykrotnie się skurczy. Mówię całkiem poważnie. E, oczywiście ja nie jestem zwolennikiem apokaliptycznego końca świata, bo wydaje mi się, że raczej do tego by nie doszło, że tak wiecie, wszyscy, wszyscy ludzie zostaną zabici. <coughs> Ale... Aha, i jeszcze obalam mit, że tam mówi się, że Rosja, no koniec, tak, już nie mają wojsk. Słuchajcie, międzynarodowy raport wyszedł teraz, straty Rosji według całego arsenału wyniósł w tej chwili, uwaga, dwa procent. Rosja straciła w tym konflikcie dwa procent swojego uzbrojenia. No więc no to raczej niedużo, prawda? Oczywiście na samym początku tego konfliktu dużo tam poszło tego, nie? Bo no dużo tam stracili, strat mieli, ale no dwa procent to nie jest dużo. Aha, i jeszcze jeden mit obalam, że no nie mówię, nie, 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 nie wierzcie w to, że to jest jakaś wojna Putina, wojna Putina. Nie, to jest wojna, słuchajcie, Rosji całej. Rosji, Rosji, nie, nie tylko Putina. Nie wiem dlaczego kto taki mit wy, wymyślił, ale to... To tak jest. Dobra, nie będę dłużej się rozgadywać. Ja balony z helem zbieram, bo może odlecimy gdzieś, nie wiem, do Tybetu za niedługo. Przywiążę to wszystko do domu, bo jak to wszystko oglądam teraz, to naprawdę jak się wszyscy podniecają tą wizytą. Trzymajcie się. Chwała Wielkiej Polsce. Pozdrowionka i do zobaczenia na kolejnym live czacie. No, to pa.